Wiele lat temu, nawet nie pamiętam ile, wiem, że wtedy ludzie grali na kalkulatorach w swoim księstwie Principality Dyrt. Żyli ludzie, których nazywali Let's Playerami. Grono składało się z rodziny królewskiej, która nagrywała obliczenia skarbowe na kalkulatorach. Razem tworzyli CalcuTube. Grono to składało się z rachmistrzów Husiek von Klawisz, Madzia von Klawisz. Mieli oni dzieci, Dendrusia S K K F-a i BonBonDussie. Ci zaś mieli dwóch synów, J J-a Jutufula i Roksemba. Niestety prawie umarli na raka włosów, na nieszczęście dobył ich goły hipster z drewnianą dzidą, ponieważ zarąbali mu ulubioną wanienkę razem z piżamką. Niestety taki los. Wróćmy do rodziców owych braci. Załamali się i odeszli z królestwa w żałobie narodowej, która trwała sześć minut z hakiem. Król Husiek i królowa Madzia zrobili imprezę z okazji wolnego zamku, który nazywał się dość dziwnie, bo GruzFoeva. Impreza trwała ponad dwanaście godzin. Były tańce i śpiewy. Słudzy przynieśli pieczonego indyka w sosie paprykowo-bananowym. Niestety to były ostatnie dobre chwile w królestwie. Pieczony indyk zadziałał. Wszyscy, co spróbowali tego rarytasu, pognali czym prędzej do wygódki, ponieważ indyk wywołał niekontrolowane wypróżnienie. Były tylko dwa problemy. Toaleta z bieżącą wodą znajdowała się tylko w prywatnej toalecie króla. Królowa też miała swoją prywatną łazienkę. Reszta musiała wypróżniać się do beczki prywatno-publicznej na dziedzińcu. Drugi problem to to, że nie było już dawno dostawy soperanu. Dwa dni później. Wszystko wróciło do normy. Król Husiek liczył daninę na swoim nowiutkim kalkulatorze z mnożeniem i dzieleniem. Pod sobą miał wielu ludzi, którzy konstruowali dla niego coraz nowsze narzędzia obliczeniowe. CalcuTube rosło w siłę. Mieli oni firmę kalkulatorów, a Bill Gates robił do tego Windows Calcu dziewięćdziesiąt pięć. Wszystko w najlepszym porządku. Dopóki nie pojawił się on. Zły jak sto rekinów, okrutny jak dziesięć złotych i przebiegły jak szesnaście groszy. Miał na imię książę Kukiz P V P von Srajtaśma. Dzierżył on berło Królestwa Ciemności, w którym grasowali wojownicy ninja P V P. Domagał się wprowadzenia on turniejów P V P w całym kraju. Kukiz P V P złapał złoty kalkulator, a w tej samej chwili co król Husiek. Wyzywam cię na pojedynek mistrzów! Mój kalkulator kontra twoje złote berło! Krzyczał król Husiek. Gongi Tampai! Pojedynek mistrzów! I stała się rzecz niesłychana. Stworzyła się arena. Walka trwała. Husiek rozgromił Kukiza i przejął berło w Królestwie Ciemności. Odtąd firma CalcuTube rozrasta się jeszcze bardziej, mając wpływy na walki P V P.